Wszystkie eksponaty stanowią prace, prace zrealizowane na przełomie praktycznie dziewiętnastego, ostatnich lat dziewiętnastego wieku i początku dwudziestego wieku, w czasie znaczących przemian, jakie następowały w sztuce, yy, powstawania nowych kierunków, nowych tendencji istniejących obok siebie. I takie właśnie kierunki yy, i tendencje w sztuce wystąpiły w wielu krajach Europy, jak również w Stanach Zjednoczonych. I to czas takich właśnie terminów, o których mówimy w tytule tej wystawy, jak secesja, czyli oddzielenie się i zerwanie z tradycją w sztuce, jak modernizm, jak impresjonizm, szczególnie w dziedzinie malarstwa odpowiadał na hasła sztuka dla sztuki, jak symbolizm i ekspresjonizm, czy w końcu w okresie Polski międzywojennej Młoda Polska, czyli u nas również prezentowany w tej tendencji w naszym kraju. A więc był to styl bardzo elegancki, kapryśny nurt, wyrażał się zarówno w architekturze, nowych willach, które powstawały, w rzeźbie, w grafice, rysunku i oczywiście, co możemy zobaczyć, w wytworach artystycznego rzemiosła.
Secesja jakby jest tutaj tylko tym centralnym punktem, punktem odniesienia. Tu już jak pan dyrektor powiedział, właśnie secesja zaznaczyła się w rzemiośle artystycznym, w architekturze, w rysunku, w grafice, ale mamy obrazy chociażby, a w obrazach secesji nie ma. Jest tendencja Młodej Polski, okres Młodej Polski, ale są różne style, impresjonizm, ekspresjonizm. Jak Państwo wczytają się w napisy, też Państwo zauważą, że są prace troszkę późniejsze niż ta klasyczna secesja, czyli ten przełom dziewiętnasty dwudziesty wiek, ale mamy prace nawet z dwudziestolecia międzywojennego, prace artystów, którzy zaczynali swoją działalność w okresie secesji, ale też kontynuowali ją później, nie zerwali z tym swoim stylem wypracowanym już właśnie w okresie modernizmu.